Prokuratorzy są cały czas w dużej mierze wierni Zbigniewowi Ziobrze. Ci prokuratorzy, którzy prowadzą Humanum, są w pełni jego ludźmi. Szymon Hołownia, który ma takie kłopoty, który musi pokazywać swoją odrębność. Nikt nie pyta o to pierwsze spotkanie, co było na tym pierwszym spotkaniu, nie gra tym, a wszystko jakoś y, pomaga y, głównie PiSowi i Konfederacji.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla was. Wciąż jednak ponad połowa z was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
My jesteśmy w polityce po to, żeby załatwiać rzeczy, które są dobre dla ludzi, powiedział marszałek Hołownia tuż po głosowaniu razem z, ramię w ramię razem z PiS-em i Konfederacją w sprawie dotyczącej mieszkalnictwa, co wydarzyło się zaledwie kilka dni po spotkaniu, nocnym spotkaniu pod osłoną nocy Szymona Hołowni, Adama Bielana i Michała Kamińskiego. No to wypada chyba, drogi panie marszałku, zapytać, czy to głosowanie jest następstwem tego spotkania?
No, cieszę się, że to pytasz. Ja w ogóle nie rozumiem, jak to jest możliwe, że wszyscy wspaniali dyskutujący poza gońcem publicyści, dziennikarze nie łączą kropek. No przepraszam, ale wiesz, kiedy było pierwsze spotkanie? Ja to specjalnie sprawdziłem i specjalnie zwracam Państwu uwagę, że Szymon Hołownia nie mówi, kiedy było dokładnie. I myślę, że to nie jest przypadek, że tak jest, bo powinniśmy zobaczyć, co się wydarzyło zaraz po tym spotkaniu. Dlatego, że Szymon Hołownia no, często robi różne błędy i bardzo jestem ciekaw, czy nie będzie jakiegoś takiego bardzo istotnego sygnału z jego strony zaraz po tym spotkaniu, bo to by było w zasadzie jak przyznanie się do winy, że na niego naciśnięto i w związku z tym on tak, a nie inaczej reaguje. Pod koniec czerwca. Pamiętacie, czym żyła Polska pod koniec czerwca? Bo ja pamiętam. Wszyscy dyskutowali tylko o jednym temacie. O wyborach i o tym, czy były sfałszowane i o tym, jak sprawdzić, czy były fałszerstwa, czy po prostu komuś się uroiło, czy po prostu są błędy, ale fałszerstwa nie, albo są fałszerstwa, ale tylko w Dolnym, na Dolnym Śląsku, albo nie wiem, na Podkarpaciu. No, no wtedy była ta dyskusja. Co zamknęło tę dyskusję, drodzy Państwo?
No co? Właśnie historia tego spotkania. Historia tego spotkania, o które teraz wszyscy pytają, wszyscy, yy, wszyscy już wyrazili opinię tysiąc razy, a nikt nie pyta o to pierwsze spotkanie, co było na tym pierwszym spotkaniu i co on robił pod wpływem tego pierwszego spotkania. A to jest clue. Ja chcę się dowiedzieć, kiedy było pierwsze spotkanie. Potem wystarczy przeanalizować. Jeżeli ktoś ma czas w internecie, to naprawdę warto to zrobić. Wystarczy przeanalizować wpisy Szymona Hołowni i to, co robił. I naprawdę bardzo często tego typu analizy przynoszą rozwiązania zagadki.
Dzień po tym, po ujawnieniu tego spotkania, Szymon Hołownia podpisał dokument dotyczący zwołania Zgromadzenia Narodowego, na którym zaprzysiężony będzie Karol Nawrocki. No właśnie, ale w całej postawie marszałka Hołowni w kwestii przeliczenia głosów, ja rozumiem, jak najbardziej uważam, że to była dobra analiza między innymi profesora Flisa na temat tego, gdzie były anomalie, gdzie nie mogły być, że jednak tych anomalii mogło być o wiele mniej niż się wydawało, że no wiadomo, statystyka, ale jest tutaj też polityka. Są ludzie, którzy mieli pewne oczekiwania wobec Koalicji Obywatelskiej, w ogóle rządzącej koalicji, o czym chyba zapomina marszałek Hołownia, nie tylko wobec Koalicji Obywatelskiej, w kwestii tego przeliczenia głosów. Bo jednak nawet jeżeli nie doszłoby absolutnie do żadnego sfałszowania w wyborach, no to jeżeli już dochodzi do takiej emocji społecznej, jeżeli w kolejnych komisjach okazuje się, że są nieprawidłowo policzone głosy, no to wiesz, no można żartować nawet, czy może się okaże, że w jeszcze większej ilości, że nie było masowego fałszerstwa, tylko po prostu ludzie nie potrafią liczyć, ludzie wrzucają do złych, w sensie w ogóle w tej sekundzie nie żartuję, bo niestety wygląda to też, drogi Radku, tak, że część z tych błędów to były błędy, to były naprawdę błędy. Ja wiem, że trudno w to aż uwierzyć, ale no, mnie by to tym bardziej skłaniało do przeliczenia głosów, czy w ogóle ludzie potrafią w Polsce te głosy policzyć i tu nie ma się absolutnie z czego śmiać.
Oczywiście, że tak. Dokładnie. Dokładnie. A błędy, a błędy to nie jest problem?
No właśnie, błędy to jest problem. Błędy to jest problem i nie znamy, nie znamy jego skali, dokładnie nie znamy jego skali, ale marszałek Hołownia miał tutaj wszystkie karty w swoich rękach.
Błędy to jest taki sam problem jak fałszerstwo, no.
Wiadomo, że był problem prawny w ogóle z tym ponownym przeliczeniem głosów, wiadomo, że był opór Sądu Najwyższego. Tymczasem mówimy o człowieku, który mógł na przykład powiedzieć, słuchajcie, zwołam Zgromadzenie Narodowe wtedy, kiedy będzie ponowne przeliczenie głosów, przynajmniej w części komisji. Mógł przynajmniej na przykład tak mówić, dążyć do tego. Mogło później się okazać, że na przykład jednak tak być nie może, a mimo to marszałek Hołownia od samego początku w każdej tej sprawie wywiesił białą flagę.
Żaden polityk nie wyzbywa się najmocniejszych kart w pierwszym rozdaniu, przy pierwszym, przy pierwszej możliwej okazji. Szymon Hołownia, który ma takie kłopoty, który musi pokazywać swoją odrębność, który musi wyczyniać różne cuda, mniej i bardziej udane, żeby pokazać, że w ogóle istnieje. Musi zrobić awanturę w Sejmie, a jego posłowie muszą głosować razem z PiS-em i Konfederacją, żeby można było dalej widzieć, że on nie jest Platformą. A pomyślcie, drodzy państwo, wyobraźcie sobie, co by było, gdyby marszałek Hołownia, gdy zdania są podzielone, to nie jest tak, że jest jedna jakaś opinia na temat tego, czy on może nie zwoływać zgromadzenia, czy on może przerwać i tak dalej. Jak myślicie, czy to byłby problem dla opinii publicznej, gdyby on zamówił na przykład kolejne ekspertyzy, które będą gotowe pierwszego sierpnia?
No właśnie, właśnie, to już pojechałem hardcorem, a czy można było zamówić ekspertyzy?
Proszę bardzo. Oczywiście, wszystko można było zrobić. Można było powiedzieć, że będzie się modlił na Jasnej Górze i poczeka na olśnienie, co zrobić. Mógł zrobić wszystko. To jest jego indywidualna decyzja. Żeby państwu uświadomić, taką samą indywidualną decyzję może podejmować Karol Nawrocki jako prezydent, ułaskawiając cały PiS jak leci. On może naprawdę y, powiedzieć, przynieście legitymację PiSu, ja was ułaskawię i on będzie mógł to zrobić. Bo nikt sobie tego wcześniej nie wyobraził, ale będzie mógł to zrobić. A marszałek Hołownia jest w takiej samej sytuacji, jeśli chodzi o zgromadzenie. Tylko on może to zrobić. I wyzbył się tych kart. Ja nawet gdybym był przekonany, tak jak deklaruje Hołownia, że nie zwołam tego, no to w moim inter, po, po interesie politycznym jest, żeby jak najdłużej przyciągać na siebie uwagę, żeby wrzucać przy okazji, będą mnie zapraszać do mediów, będą chcieli pytać o to, to, to przecież nie będziemy pół godziny w programie rozmawiać tylko i wyłącznie o tym, czy liczyć głosy, czy nie. No to, to jest elementarz w ogóle polityki. I to jest naprawdę bardzo znaczące, że on to mówi tak szybko i przecina temat wyborów, ucina jakiekolwiek nadzieję ludzi na to, że doczekają się jedynego możliwego sposobu na sprawdzenie wyborów, czyli powtórnego przeliczenia głosów. No jak ja słyszę, że tego się nie da zrobić, no to mnie pusty śmiech zabija. No, ja, ja czytałem sto pomysłów na to, jak można to było zorganizować, żeby trudno było komukolwiek zarzucić brak jakiejkolwiek transparentności. No, można było to zrobić, nie zrobiono tego. Szymon Hołownia mógł tym grać, nie gra tym, a wszystko jakoś y, pomaga y, głównie PiSowi i Konfederacji.
To powiem jeszcze inaczej, drogi Radku, czy istnieją twoim zdaniem jakiekolwiek szanse na to, że jeszcze w sprawie Collegium Humanum marszałek Hołownia dostanie zarzuty?
No, zupełny przypadek. Jestem przekonany, że tak. To znaczy na pewno może... My mamy prawo takie, jakie zostawił nam Zbigniew Ziobro. Zbigniew Ziobro w prokuraturze stawiał takie zarzuty, jakie sobie chciał. Te czasami zupełnie wyssane z brudnego palca. Nie wiem, to jeszcze tak a propos odwagi i bronienia swoich ludzi, jeśli chodzi o Hołownię. Tam największe jaja miała Izabela Bodnar, ta, która miała szansę nawet zostać prezydentką Wrocławia. Niszczy się ją między innymi wyciągając jej męża, który ma zarzut związany z niszczeniem odpadów medycznych, którymi się w ogóle nie zajmuje. No to, to są tego typu historie. I nikomu nie przyszło do głowy, żeby w ogóle poczytać, jak to jest możliwe, na, jakiej, na jakich podstawach i tak dalej. Będzie straszny śmiech, a ci prokuratorzy, którzy postawili takie zarzuty, cały czas pracują I naprawdę są w takiej samej sytuacji jak pani Manowska, która mówiła, że nie jest w jej interesie, żeby prezydentem został człowiek, który kwestionuje to, że ona jest sędzią. Czy w interesie prokuratorów jest to, żeby trwała y, koalicja, y, która twierdzi, że prokuratura setki razy działała na polityczne zlecenie wbrew prawu? No jak myślicie, czy ci prokuratorzy będą e, przynosić informacje, które będą pozwalały udowodnić tę tezę, czy będą robić wszystko, żeby nie udowodnić tej tezy? Czy mają szansę więcej zaszkodzić procesowi rozliczania, prowadząc te śledztwa, czy może zajmując się kradzieżą rowerów, który też jest przestępstwem i też wymaga różnych śledztw. Reasumując, prokuratorzy są cały czas w dużej mierze wierni Zbigniewowi Ziobrze. Ci prokuratorzy, którzy prowadzą Humanum, są w pełni jego ludźmi. Nie wiem, jak to jest możliwe w ogóle, ale to cały czas są ci sami ludzie. Ja mogę z nazwisk nawet o tym mówić. I, no i co?
Czyli kto ma największy dostęp do materiałów dowodowych?
Pokazała to już Republika pod koniec kampanii. Oni zaczęli wyciągać informacje z prokuratury wprost. Wcześniej tego nie robili. To nie znaczy, że ich nie mieli, ale wcześniej tego nie robili. Jest naiwnością myśleć, że prokuratorzy, którzy mogą iść do więzienia za to, co robili, nie będą się bronić i nie będą działali na rzecz poprzedniej ekipy.
No to żartując, ale wyobrażam sobie taką sytuację, kiedy w środku nocy spotykają się Jarosław Kaczyński, Szymon Hołownia i Jarosław Kaczyński mówi: zobacz, jaką mam fajną kasetę.
No, no aha, oczywiście, ale wiesz co, to jest bardzo proste. Ja, ja ci mogę powiedzieć, jak to można zrobić. I to na sto procent. Nie, nie trzeba żadnej taśmy. Nawet lepiej można zrobić to, co ja zresztą przeżyłem. Przychodzi ktoś i ci kładzie protokół przeszukania przy panu Czarneckim. I nagle się okazuje, że są tam nośniki danych z podpisem Hołownia, Bosak, Kobosko. Co sobie pomyślisz? Co może być na tych nośnikach? Czy przypadkiem nie zostałem nagrany? Ludzie, to naprawdę nie trzeba mieć wielkiej wyobraźni. Trzeba po prostu e, <laughs> nawet słuchać mądrych ludzi. To, co powiedziałeś, tak? Że e, Platforma słyszy, że jak wyśle na granicę, y, y, zacznie znowu kontrolować ludzi, to wzmocni znowu prawicę, ale i tak to robi. Wiesz co? Mogłaby nawet to robić z tym ryzykiem, gdyby konsekwentnie od początku mówiła tak. Nie ma żadnej fali, zobaczcie statystyki, to mówi, ale nie mówi, idą tam ludzie po to, żeby uspokoić ludzi z przygranicznych rejonów, żeby oni się nie bali, żeby oni zobaczyli, że są zabezpieczeni, że nawet jeżeli ktoś będzie krzyczał, że nadchodzi jakaś horda, to zaraz się tam pojawi Straż Graniczna. I to wtedy uspokaja nastroje. A zamiast tego doprowadzili do e, e, chodzącego, skazanego na, już pod karą więzienia e, Bąkiewicza e, i Nie potrafią nawet powiedzieć, że bronią tych przygranicznych ludzi. Wystarczyłoby to konsekwentnie powtarzać. I wtedy ręka w rękę by w zasadzie mogli chodzić z, z tymi patrolami i w ogóle ośmieszać potrzebę ich istnienia. No, no, milion jest możliwości, a najgorsze jest to, że strach zabija duszę i potem ta dusza nie produkuje pomysłów, jak być kreatywnym i doprowadzać do tego, żeby sprawiedliwość się ziściła. No po prostu. No tak to lęk im moim zdaniem mózg wiąże, no.
Czy te wydarzenia, których byliśmy świadkiem w związku z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, tak, kwestii rezygnacji e, sekretarz generalnej partii ze stanowiska, zawieszenie Tomasza Zimo-, Zimocha, e, również e, w kwestii odejścia z partii Izabeli Bodnar.
Nie no, powiedz o tym twicie, bo to jest w ogóle kuriozum.
No i właśnie, i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, drodzy Państwo, w ogóle to też jest bardzo zastanawiająca, mówiąca bardzo wiele reakcja, że marszałek Szymon Hołownia od razu po prostu wyrzuca, zawiesza ludzi w związku z tym, że komuś nie spodobało się jego spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim.
Dziennikarz był. Dziennikarz.
Jak mogło się nie spotyka, nie spodobać komuś w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim, kiedy trzecia osoba w państwie jedzie do Adama Bielana, który przyjaźni się z aferą Rarsu w środku nocy i pozwala siebie traktować jak jakiś uczniak, a na końcu pozwala się ograć po prostu jak dziecko. Jak to może kogoś nie oburzać w partii, to tego nie wiem, bo pewnie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt w ogóle nie szła do wyborów z hasłem, że rozliczymy Prawo i Sprawiedliwość. Jak się okazało, jest to rozliczanie przy daniach mięsnych i daniach jarskich, jak to powiedział pan Adam Bielan. I tak, rozmowy o skutkach upadku pierwszej Rzeczpospolitej, rozmowy o książce. Tak, o trzeciej w nocy panowie się spotykają i po prostu z winem do samego rana rozmawiają, wiesz, o upadku Rzeczpospolitej. No, to by było totalnie niepoważne.
No i pytanie, pytanie o, o przy daniach jarskich i przy daniach mięsnych y, biesiadowanie y, rodzi pytanie, czy catering przywiózł y, Sowa i Przyjaciele z już nastawionymi mikrofonami, bo to <laughs> naprawdę sam Hołownia mówi, że nie ma gwarancji, że <laughs> nie został nagrany. Więc o czym my w ogóle mówimy? Naprawdę to, to jest żenujące też, jeśli chodzi o swobodę dyskusji, bo naprawdę Tomaszowi Zimochowi, który będąc fanem Widzewa krzyczał: panie Turek, skończ ten mecz. I no po prostu ta e, widzewska jego miłość no, nie pozwoliła mu się zachować obiektywnie. Nie będzie milczał, nawet jak się go wykluczy tysiąc razy. A, a mówi to co, to, co myśli wielu bardzo ludzi w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. Oni nie wiedzieli w ogóle, nie przyszło im moim zdaniem bardzo wielu do głowy nawet, że Szymon Hołownia pojedzie nocą do Bielana Kamińskiego i będzie słuchał, co Kaczyński ma do powiedzenia. A potem wiecie, co on powiedział? On tłumacząc się z tego powiedział, że no pamiętajmy, że w Polsce rodzi się ekstremizm.
Pokazuje oczywiście na Brauna bardzo słusznie, tylko on chce ekstremizm zwalczać z Jarosławem Kaczyńskim, który niczym dobry rolnik posadził tych ekstremistów, zrobił im słoneczko, glebę najżyźniejszą, czarnoziemy przywiezione z Ukrainy notabene i, i na tym właśnie wyrastali tacy ludzie jak Andruszkiewicz, jak rzeczony Bąkiewicz i tak dalej, i tak dalej. I z nimi chcesz rozmawiać, panie marszałku, na ten temat, no i ich powstrzymać, to jeśli naprawdę z nimi rozmawiasz, to rozmawiasz o tym, jak oni mają rosnąć, nawet jeśli ci się wydaje, że jest inaczej.
Bardzo mi się podoba to, co niektórzy Pols- posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt pokazują, bo od razu pokazują, kto tutaj nie będzie się podporządkowywał każdej decyzji marszałka Hołowni. Na przykład Ryszard Petru w wywiadzie w T V P powiedział, że marszałek Hołownia i tak sam nic nie zrobi, tylko potrzebuje nas wszystkich. Sugerował z kolei w Polsacie też, że ludzie mu proponują, żeby partię znowu założył, więc ewidentnie tutaj... No i powiedział też, że nie podoba mu się taki symetryzm w ogóle w sensie stawiania na równi pewnym PiSu i, i również Koalicji Obywatelskiej. No a z kolei o tym twicie, o którym za chwilę wiceministra była edukacji Joanna Mucha, która odeszła z rządu, no powiedziała wprost, że ten tweet z naszej strony był niepotrzebny i głupi, bo brzmiał tak. Izabela Bodnar została usunięta z Sejmowej Komisji Środowiska ze względu na konflikt interesów. I chodzi tutaj o to, że rzekomo <laughs> Izabela Bodnar podjęła decyzję o wyjściu z partii teraz, w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego, ponieważ w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego została usunięta z Komisji Środowiska.
I kto w to wierzy? Znaczy, to jest żenujące i to też nam pokazuje, że w dyskusji o Szymonie Hołowni yy, ginie nam druga postać najważniejsza w tej partii, yy, czyli pani minister, ministra Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Dlatego, że dopiero co napadła znowu na media pani Pełczyńska-Nałęcz. Wcześniej zrobił to Hołownia, kiedy media opisywały Collegium Humanum. Teraz na pytanie o to, czy partia, która opowiada o tym, że trzeba odpolitycznić spółki, nie stawia się w kłopotliwej sytuacji, zatrudniając córkę pani minister. I pani minister się rzuciła, zaraz były jakieś teksty, że na pewno Platforma podrzuciła dziennikarkom te informacje i tak dalej. Naprawdę po tym wszystkim ja bym siedemnaście tysięcy razy sprawdził każdy tweet, który wyjdzie z mediów społecznościowych Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ten tweet jest po prostu głupi i nieprawdziwy. No po prostu, jeżeli ktoś chce mówić, że teraz akurat Bodnar, pani poseł, rezygnuje z powodu komisji, którą już dawno pożegnała, zajmowała się innymi rzeczami, No, to jest po prostu niepoważne, a jeżeli wiemy, że córka Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz kontroluje media społecznościowe, to ja bym zrobił wszystko, żeby pokazać winnego takiego właśnie wpisu i naj, najlepiej by było, żeby to nie była Katarzyna, córka Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. No, no przykro mi, ale to tak wygląda i ym, no coraz częściej się mówi właśnie o tym, że właśnie to Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest taka chętna do tego, żeby no, iść w symetryzm i mówić, że no, PiS był bardzo zły, ale Platforma jest zła, też w sumie może niedługo być bardzo i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę coraz więcej słyszę takich głosów w Sejmie, że Pełczyńska-Nałęcz jest tak naprawdę tym złym duchem, spiritus movens, który, który tak radzi Hołowni, że on nie umie odróżnić się od tych dwóch partii, nie stosując symetryzmu. Bo to, że się chce odróżnić, ja rozumiem i są różne pomysły na to, mogę kiedyś Państwu o tym opowiedzieć. No ale na ten moment, no to to jest po prostu polityczne przedszkole.
No właśnie i a propos ogólnie politycznego przedszkola, no to zobacz, mieliśmy zapowiedzi ze strony rządu, że rzecznik, rzecznik to wszystko zmieni, po prostu będziemy informować i totalnie, ja nie wiem, tak, totalnie udało się z granicą. Fenomenalnie, fenomenalnie wyszło to informowanie. W ogóle słyszymy o tylu sukcesach rządów, no drodzy Państwo, na razie jakkolwiek intencje były dobre, zmieniło to życie rządu o trzysta sześćdziesiąt stopni. Totalnie nic się póki co nie zmieniło. Nie wiem, może to może być robione po prostu jeszcze lepiej, może kiedyś będzie robione lepiej, ale póki co no, to nie było żadnym game changerem, czego można było się jednak trochę spodziewać od samego początku. Teraz mówi się o kolejnym game changerze, jakoś co chwila następują one i nie wypalają. Ta rekonstrukcja rządu. Czy myślisz, że ona może zmienić coś znacząco po tych zapowiedziach, które słyszymy do tej pory na korzyść tej koalicji? Czy zapowiada się tak ogromna zmiana jak w kwestii na przykład rzecznika, że jednak no, później stwierdzimy, że okej, no jest jak było. No bo jeżeli chodzi o takie głębokie cięcia, na razie mówimy, mówi się o tym, że to ma być dwadzieścia procent tylko odchudzone, o tyle ma być odchudzony rząd w porównaniu do tego, no nie, to nie jest tak dużo w porównaniu do zapowiedzi, ale mm, pytanie, czy w ogóle też do tego tak w pełni dojdzie. Jeżeli mają być łączone ministerstwa, to najpierw musiałby się na to zgodzić któryś prezydent.
No właśnie, no to, to też no znowu pan Wojciech Mulik, redaktor, pokazuje, że lepiej odrabia lekcji niż większość tych, którzy właśnie tak uroczo sobie dywagują na ten temat. Cały problem z rządem w tym, w tej postaci był taki, że wiadomo było, że Duda nie podpisze ustawy o działach, która jest potrzebna, żeby tak sobie ułożyć rząd, jakby Donald chciał. I to po to czekali na prezydenta, żeby ułożyć ten rząd inaczej. I, i co? I teraz no, konia z rzędem temu, kto skutecznie przeprowadzi taką właśnie zmianę ministerstw, jakiej chce Donald Tusk, wynegocjowując to z Karolem Nawrockim. Jestem przekonany, że Karol Nawrocki, były bokser i facet, który no, mówi, że idzie po to, żeby zniszczyć rząd Tuska, na pewno będzie im pomagał się odbudować, prze, no, przeformować szyki i tak dalej. No na sto procent to zrobi, tak? Więc będziemy mieli pewnie problemy takie, jakie będziemy mieli. Jeżeli nawet podpisze, to pytanie za jaką cenę, bo Karol Nawrocki będzie handlował bardzo drogo, bardzo drogo. Więc yy, najważniejsze przy tej rekonstrukcji jest to, że jest olbrzymi problem z tym, że jej jeszcze nie ma i odkładanie jej ad calendas graecas jest fatalne, bo ona miała być odpowiedzią na przegraną w wyborach. To co, wy będziecie jeszcze, nie wiem, może, może zimą zrobicie rekonstrukcję, a w jesienią zaczniecie o tym rozmawiać. Po tym jak wychodzicie i mówimy, teraz to już za, zasuwamy, no zakasam, zakasamy rękawy i naprawdę teraz to już błyskawicznie będziemy, to będziemy robić, to będziemy robić, tylko nawet nie są w stanie powołać tego składu. Poza tym nie może to być skład z takimi e, ciepłymi kluchami, tylko musi tu być przynajmniej ze dwie, trzy osoby takie, które może będą nawet kontrowersyjne, ale będą dawały nadzieję, że się, że im po prostu palec nie zadrży, tak? Kiedy trzeba będzie e, e, odwracać bezprawne różne działania, które miały miejsce i tak dalej, i tak dalej. To, to jest warunek sine qua non. Jeśli to się nie wydarzy, no to naprawdę myślę, że w ciągu roku usłyszymy już o jakimś nowym ugrupowaniu i wszyscy ludzie, którzy są totalnie y, y, poirytowani, mówiąc delikatnie, i zawiedzeni tą koalicją, gremialnie pójdą do nowej partii, bo ona da nadzieję. Nadzieję na to, że będą inni.